Cześć, siemanko, z tej strony Jassgos, witam was już w trzecim odcinku z gry Dying Light. Jest ze mną Majuubi.
Siemanko.
Cześć.
Siema, siema, siema.
<laughs> Także lecimy.
Z rury na przywitanie.
Tak jest, nie ma ten.
<laughs>
No, w ostatnim odwiedziliśmy Gaziego odcinku.
Gaziego.
Gazi, czy jakoś tak. O, czemu ja robię teraz tutaj?
Świr.
I teraz lecimy do bazy.
Nie jest źle.
<laughs>
Dobra, no to jazda. Jest znowu ten przeklęty tunel.
Także. <laughs> Ale teraz
Dobra, na przypale.
czekaj, bo chciałbym też coś przetestować. O, ta strzała zdjęło.
Ej, ja też chcę coś przetestować.
To jest ty.
Czekaj, kto tam?
Leci za tobą.
Ultrafiolet? What the fuck?
Ty, co ty? Chciał mnie złapać, złapał mnie.
Dobra, test. Dobra.
Co ty chciałeś zrobić?
Test. Test działa. Okej. <laughs>
Patrz, czekaj, jak wyjdziemy stąd, wyjdziemy. Ten będzie lepiej.
Dobra, dobra.
Bo nie ten, wyłączę sobie latarkę.
Ja ogólnie sobie zmienię te mołotowy.
O, co przed nami, o patrz, myk.
Bang!
I nie ma.
Uuu. Ty, one hit, one kill.
Możemy się też troszeczkę też pobić.
To w porządku.
Żeby, jak widać, o.
Tak jest.
Poświetlił mi się.
Hopa.
Okej, jestem zmęczony.
O, odpocznij.
Przeszukamy sobie. Też, żeby troszeczkę nabijać tych i rozwijać postać moim zdaniem.
Hopa.
Myk, headshot, myk.
A tu jakieś graffiti ciekawe. Czym jest to graffiti?
Okej.
Ej, tam coś jest ciekawego, patrz.
Przeszukam sobie.
Jakiś dolar niebieski, co to znaczy? Kebab?
Co ty gadasz? Gdzie?
No to w sumie to by się zgadzało. Niebieski kebab. Zdobądź zajebistego kebaba, dodaje ci 10 000% życia.
Tak?
<laughs> Nie. Jakaś półka skalna.
<laughs>
Mam coś dla ciebie.
O, siema!
Trzeba było tu coś?
Jakiś ocaleniec, to jest jakiś ziom.
Elo?
Co ma dla nas?
Co ty gadasz?
Ty, klucz nastawny, rureczki. Prosty, krótki nóż.
Co ty gadasz? Gdzie ty?
Na górę musisz wejść.
Jak tam mam wejść?
Tam jest taka półka.
O.
No, o, tam, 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 patrz. To jest taka półka.
Mhm.
Na tą półkę musisz wskoczyć. O, albo oknami.
Dobra, no nie wiem.
No, jak wolisz.
<laughs> Naprawdę to jest jakiś ocaleniec.
Ej, koleś.
Ja mogę go zabić? Nie, nie mogę.
A torby nie mogę przeszukać. A u niego? Aha, mogę coś kupić.
Możesz kupić, no. Ale tam chyba nie ma nic za bardzo ciekawego.
Gaz rurka. A nóż prosty. A możemy u niego też sprzedać rzeczy.
To jest.
A kawuchę? O, akurat. Kawucha, rura wodociągowa.
No ja właśnie kawę.
Dobra. Co ty tam masz? Czekaj, sprzedaj.
Papierosy.
Ja tą kawę posprzedaję u tego typa.
Mhm, ja właśnie kawę też sprzedałem.
Sprzedaj wszystko.
Alkohol kupię, sznurek nie biorę, aerozol, kurwa. <chuckles> Co się przyda, to się do niczego chyba nie przyda, nie?
<laughs> Chyba nie. Rurkę wodociągową.
Nadawca, o. Nie chcę nic odkupować. Nie, nie ma nic ciekawego.
Dobra.
Dobra.
No nie ma nic.
Ma tu coś ciekawego jeszcze?
Dobra.
O, radio co włączymy.
A, niech se posłucha, nie?
Tak, dobra. Co, go, nie?
No jasne.
A, ty tędy wszedłeś.
Ale tu gdzieś była strefa, mówiłeś, nie? Do odblokowania.
Mhm.
Okej. Dobra, zaznaczony.
Tutaj, no o.
Dobra, oboje mamy zaznaczony git.
Dwoma nawet.
O, ej, tam jest jakiś sygnał. Co się tam stało? Co tam się odpaliło?
Co ty gadasz, gdzie?
A nie, dobra, to jest ten dolar. Tylko taki dziwny radar mi się tam odpala, widzisz?
Ha! Tak, jest, no, jest taki ten, no.
Ty, ale on chyba nie będzie teraz cały czas migał.
Zwróć uwagę. Chyba, że można mi do pogadania.
No to mógł gadać, jak tam byliśmy, a nie teraz, mu się przypomniało.
No. Nie, dobra, zniknął, ale jest kolejny ten radar.
No on powraca. Gdzie jest ta strefa?
Nie, no ale teraz na wprost.
Na wprost.
Ty.
A na wprost to nie widzę. Wow, ej, to wygląda ciekawie.
Co? Czekaj, bo tak wyszedłem dość wysoko.
To wygląda jak miejsce, które chciałoby nas zabić.
Nie wiem, czego to...
Masz niewykorzystane punkty umiejętności? Ty, a ty dodałeś umiejętności, czy nie?
Nie.
Ja chcę wślizg. Ślizg najlepszy. To wygląda jak miejsce, które chce nas zabić mocno.
Jest tu coś? Mówisz?
No, to jest jakiś dungeon. Może poczekamy z tym <laughs> na później.
Czekaj.
O, tu jest skrzynka.
Tak, czekaj, bo tu mam skrzynkę.
To nawet nie zauważyłem. O, tu coś jeszcze. Fosforyzujące grzybki, stary, możemy normalnie sobie walnąć i być na haju.
Okej. I mamy. Otworzyłem. Co ty gadasz? <chuckles> Gaz rurka.
Kawucha i rurka.
Wezmę i sakiewka. Jest tu coś jeszcze?
To trzeba zapamiętać to miejsce.
Czy jest ten?
No, tam coś jeszcze było, jakieś grzybki fosforyzujące. Ja miałem.
No mam, też mam. A ja chciałem coś zobaczyć.
Dobra, co, idziemy?
Aha, bo ty punkty mówiłeś, nie?
Tak.
W poziom zwinności i co? Rzut judo czy ślizg?
Ślizg jest fajny, bo możesz pod niskimi przeszkodami sobie fajnie przechodzić. Nie musisz kucać, tylko możesz w biegu normalnie je ominąć.
Nie musisz mi dwa razy mówić, wziąłem. <chuckles> A czekaj, a to czekaj, jak to działa?
<laughs> Dobra, tak idziemy to. A tak na do widzenia. Odwróć się, odwróć się.
Aha, dobra.
Bum, kurde. Dobra, spadamy stąd, bo teraz się ich tu zleci.
No to już teraz zrobił, nie?
<laughs> Niech będzie interesująco.
Ale... <chuckles> Ty, no czemu nie mogę tutaj wejść tu normalnie na ten i...
Dobra, zamknięte.
Dojazd. Ty, o kurde. Dobra. Jedna głowa rozwalona.
Dobra, jedną chyba mam. Plecy.
Wow.
Dobra.
Bang. Tu jeszcze.
Jeszcze tutaj się spinał. Wstaniesz?
Okej. Wstanie, oczywiście, że wstanie. O Boże, sprinterka.
Nie, już nie. Co ty gadasz? Gdzie?
No, tu jest sprinterka.
Chodzi tu. Wszedł tu jeden.
Kurde.
Tu cały czas biega jeden.
No, dwie są.
Dwóch tu biega.
No. Dobra. Ta dojechana.
Ty.
Jeszcze jeden? Czekaj, ej, ja idę.
Plecy jeszcze.
Gdzie?
Oni tu wchodzą, wiesz?
Ej, ja idę zapalić te światła, bo to jest...
Zabal to, no.
Dobra. Bezpieczniki idą. O kurde. Leżę.
Sprinterka.
Leżę. Za tobą.
Dobra, zabiłem ją. Włączyłeś tą strefę?
Leżę. Leżę i kwiczę, umieram.
Aha.
15 sekund.
Już się podnoszę.
Gitara, dobra.
Masz ten?
Ja byłem w trakcie otwierania, nie?
Włączyłeś to?
A ta mi przeskoczyła przez płot i mnie dziubnęła, nie? Dobra.
Ale żem się...
Już chyba jest git. Apteczka. Elo.
Dobra.
Dobra.
<laughs>
Strefa jest. To można lecieć chyba dalej, co?
Czekaj. Jakieś części.
Ale mi dziubła, ty. Nie fajnie się zachowała.
Ty, ale ja tak byłem w szoku, że tak... No, ale że tak szybko tak, wiesz, weszli tutaj. Wdrapywali się, to mnie zaskoczyło. I tak wiesz, podchodzę sobie, kurde, i mówię, co jest?
No.
Aha, dobra, to się mogę przebrać. Przespać. Czy coś jeszcze?
Bum, przeszukiwanko.
Nie ma. Dobra. Ty to dalej już jesteś.
No, czekam w sumie na ciebie.
Mhm. Co jest? Weszłem też szukam. O, kasę mam.
Dobra, tą latarkę wyłączę. A bo my chyba do tej wieży wracamy, nie? Teraz. Dobrze.
Chyba tak. Dobra.
Bum.
Dobra, biegnę.
No, dawaj, dawaj. Widzę, jak tam jesteś u góry.
A czy znowu mam kawę? Czy to ten...
Kawucha?
No, piła. Ej, ale przecież myśmy tu chyba byli, mi się wydaje.
Siemano. Tak.
Elo. I znowu się w tych samych skrzynkach zrobił ten? Odnowiły przedmioty?
No one się jakoś odnawiają. Mi się wydaje, że tam jakiś zombie chodzi, to podrzuca.
Chyba. Chyba tak. Bo już mu się zmęczył.
Ej. Proszę, pomóżcie nam.
Znowu drzwi.
No, nikt wam nie pomoże.
Drzwi otwarte, zapraszają jakby do siebie.
O. Tak. A potem zdziwienie.
A już teraz we dwóch tu stoją.
Oni nas zabijają.
Tak. Dobra, let's go.
Jazda.
No. Dobra.
Leki mamy. Więc chyba będą zadowoleni, co?
Chyba tak, muszą. A jak nie, to każdego wystrzelamy, kurde.
No lepiej, no. Tak, easy.
Z rurki, PCV-ki.
Tylko <laughs> będziemy ładować do rurek kulki z papieru.
<chuckles> Tak.
Będziemy w nich strzelać. Nie, bo chyba prędzej czy później znajdziemy tu jakiś karabin.
No, tylko że jak tak.
A czekaj, to jest niżej. A, tutaj.
Tak? Aha, no.
Ta. Sick bay.
Otwarte.
Gdzie jest tutaj pani doktor?
Elo.
To jest pani doktor? To nie jest pani doktor.
Za nami, za nami, za nami.
Jo!
Mam leki przeciwpadaczkowe.
Ona mi się zlała z tą ścianą.
A jak poszło z Gazim?
Może i jest niedorozwinięty, ale świetnie sobie radzi z osiąganiem tego, co chce.
Poznałeś jego mamę?
Wyglądała na zadowoloną.
Świetna babka.
Jeśli mama nie jest zadowolona, nikt nie jest. A właśnie.
Bardzo rozmowna, nie?
No to na pewno. Tak.
Brecken chciał, żeby ci to przekazać. Z podziękowaniem.
Uuu. No to mamy awanse.
O! Dziękuję. Odebrałeś od niej rzecz tam jakąś? Bo się mi wyskoczyła.
Tak? Czekaj.
No.
A nie. Mam teraz, no.
Co tu jest? Wielorzut. Wielorzut lub twoje kopnięcia mają 10%. Ty będziesz szedł w te shurikeny? Ja idę w ten chyba, w to kopnięcie ma 10% szans na ogłuszenie wroga. A czekaj, bo ty masz chyba inne.
Czekaj, no ja mam inne.
Ja mam siłę.
Ja mam ten. Żywiołowe gwiazdki do rzucania. Początkujący handlarz.
<laughs>
Ty, bo ty, co ty, gdzie ty poszedłeś? W które punkty?
Ja aktualnie mam poziom przetrwania.
Mhm.
Tam mam 3.
No.
Jako to przetrwanie?
Aha, bo ty, ej, bo ty wziąłeś w ten.
Tak, ja już wszystko tutaj.
Przecież.
Już tu płynę.
Tak, ale ty dałeś w wspomagacz, nie? I ty masz inne. Inne drzewko.
Jako...
Bo ty poszedłeś w prawo, a ja poszedłem w lewo.
Ja mam... Tak, ale mam jeszcze na dole, ale też mogłem pójść w prawo, jeszcze przetrwanie sobie wziąć.
Wiesz?
A wziąłem sobie to na dole, nie?
Czemu jak na dole? Co masz tam?
Początkujący handlarz.
Aha, no dobra. No ja wziąłem te rzutki, no.
No i gitarson.
No.
Dobra. Tam są jakieś te znaczniki, nie? Ale idziemy chyba do G, skontaktować się z GR.
Tak, w górę.
O, czekaj, niżej?
Niżej.
Gdzie mamy iść, kurwa?
Tak.
Do windy.
Ja idę w prawo.
Aha, bo my na dach pewnie musimy polecieć.
No tak to się zbiera, no. Chyba tak.
Ten już jak gdyż.
Lecimy. Nie ma co przedłużać też.
Nie ma. Tak jest.
Ponieważ większość biegaczy jest nieczynna, Brecken chce ich zastąpić zwiadowcami.
Ty, ta gra mi się tak szybko ładuje, że nawet jak on mówi coś, no to za chwilę już jest koniec, nie?
Tak. Tak, tak, no mi się też tak ten.
No, także jakby co, jak chcecie przeczytać, powiedzieć, co powiedział Brecken, nie Brecken, tylko Kyle, no to
Sytuacja się
To sobie zapauzujcie.
pauza i czytacie.
Mamy.
Czekaj, teraz w dół?
Shop.
Wait a minute, co jest, kurwa?
Co jest, ty?
A, czekaj, bo chyba musi na ten daszek wyjść, tutaj.
Czekaj, bo to mamy handlarza czy coś.
Tam, gdzie wcześniej pewnie byliśmy.
Coś ma nowego?
A, tam jakąś pauzę masz, dobra. A ja tu idę popatrzeć, co znajdę ciekawego. Ja znajduję same części metalowe, nie?
No, no, no. Razy sobie kupię taśmę, nie chcę.
Mój
Dobra.
typ chyba był kiedyś po prostu jakimś złomiarzem.
A ty wyszedłeś na dwór? Tak.
Tak.
Dobra, no już wiem.
Czekaj, gdzieś tam muszę... Tutaj? A, dobra, mam oczekiwanie.
Na mnie? Aha, bo ty jesteś już przy tym.
A, dobra, dobra, dobra. To tam podejdę, to sobie to przeszukam.
Ja wiesz co, tak troszkę można pozwiedzać.
Człowieku. Itemki też są bardzo ważne.
Tak.
No kurde, jak ty znajdujesz tyle kawy,
<laughs>
to potem faktycznie będzie, że ty nas utrzymujesz.
Tak. No, niestety spadłem.
Pominąłem A, myślałem, że to skrzynka, to karton.
To jest ten, otwarcie.
Daj, uważaj, nie spadnij na dół.
Okej. Teraz to powiedziałeś, nie? I kurde, bym się spojrzał w lewo i...
I spadłeś. <laughs>
Nie, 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 no spaść nie spadłem, nie? Ale...
Mam skrzynkę otworzona. Kawucha.
Sznurek.
I klucz francuski. Ej, coś gdzieś jeszcze.
No. Byłeś tam u góry, tak?
No, no.
Aha, jest tutaj, no, otwierałeś też mam kawę i ten, lepsze te. Dobra, 22. Dobra, to my możemy tak naprawdę już teraz... Sobie to?
Jo, ja tego nie otwierałem. No dobrze.
Dobra. Alkohol.
Żyje? Nie, ten nie żyje. Co tam na dole?
Czekaj, to jest baterie. Czekaj, a ty ten, nie otworzyłeś szafy? Szafy nic nie ma. Dobra. Co mi się wydaje, żeby to...
Tu jeszcze jest jakaś apteka w sumie.
Możemy już lecieć. Tak? Dobra, ja idę tam do ciebie.
Wybijam do apteki.
Kurde.
Gaza.
Padłem.
Lodówka. Żyjesz? Mam przyjść?
O, pieniążki. Nie, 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 żyję.
Boże, o, okej.
Kałwa.
Ja też chałupę właśnie zjadłem.
<chuckles>
Cukierki.
A.
Cukierki też zjadłem, stary. Więc pochłaniasz słodyczy.
Op! Tak dużo ich tu jest? <chuckles> Spierdalam stąd.
<laughs> Pozamiatane.
Ja tak się chciałem ten, no. O.
O, siema.
Elo.
Uuu, tu jeszcze sklepik. Kasa.
O, o!
Kotlecik.
Dobra. Ale wiesz co, jak nie, gdzie ja poszedłem? Zgubiłem się.
O, się połamała. Biedna dziewczyna.
Zabij
Pakława.
Wiesz co? Pomogę ci.
W sumie one mnie nie atakowały, raczej tak się przyglądały spokojnie.
Nie, atakowały, wiesz, podchodziły.
Może liczyły na jakiś... O kurde! Może liczyły, że im coś zostawię. Plecy, serio? Ale dojazd. Bęk.
Oj, plecy, ale się go wystraszyłem.
O, git. Głowa roztrzaskana. Dobra. Idziemy na górę?
Ten. Szybko przeszukam kilku.
Luźno.
To jest fajne.
No.
To na te kolce ich idzie na ten.
Tak. Jak chyba się zrzuci ich z góry, to jakiś achievement można odblokować.
Tak?
A, tak żeby ci nudno nie było tam.
Dobra, pierdolę. Idę do ciebie. Ty już tam wysoko gdzieś jesteś.
<laughs> Petardy cię nie przekonały, żeby tam zostać?
Wystraszyłem. Nie. Wiesz co, jakoś tak. O kurwa. Wpadłem. Czekaj. Tam mam tu skoczyć? Jak ja mam tu skoczyć?
<laughs> Tutaj z tego budynku. Tego obok. Chociaż może masz tam... O! Dobra, zacięło się.
O, jest, dobra. <laughs> Rób jako nadajnik.
<laughs> Nieistotne, nie?
Tu Crane.
Raportuj.
Szef wieży nazywa się Brecken. To na pewno nie wasz człowiek. Moim głównym podejrzanym jest pewien lokalny watażka. Nazywa się Rais. Magazynuje antyzynę i zdziera z każdego, kto chce choć trochę kupić. Teraz mam dla nich zdobyć antyzynę ze zrzutu. Jeśli mi się nie uda, będą zmuszeni wymyślić co innego.
Zrozumiano. Dobra robota, Crane. Dobrze ci idzie. Kontynuuj misję, a my się w tym czasie zastanowimy.
A fajnie, że tak ekran troszeczkę robi się taki
Ciemnia, nie?
Skontaktuj się z nami, jak tylko dotrzesz do antyzyny.
szary, no taki.
Dobra.
Dobra.
Mam jakąś kolejną misję, znajdź zrzut w kotle, ale mam propozycję, bo tutaj jest wyzwanie par.
Mhm.
Co ty na to, żeby je teraz zrobić?
Haha, to teraz zgadłeś. Dawaj, no możemy, ale zgadłeś teraz, że ja na pewno nie przejdę.
Czemu?
Gdzie ty masz to wyzwanie?
Tutaj, na górę musisz wejść do mnie.
Okej, idę.
<laughs> Stary, widziałem to.
Kurwa, szedłem.
Jest to nagrane. Nie wyprzesz się.
Tak? <laughs> To się kameruje. <laughs>
To się kameruje. Dawaj.
Tak, okej.
Idziemy. Wyzwanie. Dobra. Gorączka parkour to szeregowe, bla bla bla.
Dobra.
Coś tam. Niech rozgrzeje gorączka parkouru. Dobra, oczekiwania na pozostałych graczy. A to też musi kliknąć. Dobra.
Jestem.
Masz?
Tak. Co, normalnie.
Zaproszenie wygaśnie za... A, czekaj, H.
Czekaj, co się robi? Nie?
Chwila.
Aha, dobra.
Jest?
Jest. No i tu musimy lecieć, nie?
Nie.
Jest.
Nie. Nie ma nic, stary. Tam się nic nie zaznaczyło.
Tu ja mam zielony i biegnę.
Jak to masz zielony i biegniesz? Ja nie mam nic.
No i ja biegnę już. Mam tutaj lutałem. Mam punkty i temu jak ja biegnę, ten to jest ten.
Ty, a ja nie mogę.
Mam czas, no. 26 punktów do kontrolnych.
Ej, ale ja, stary, nic tu nie mam.
Co ty gadasz?
Daj escape, możesz to anulować?
Nie, wyjdę z gry.
Nie, nie wychodź z gry.
<chuckles> Czekaj, bo już nawet nie wiem, gdzie mam teraz biec. O kurwa. Dobra, może tędy. Tak.
Dobra, tam biegniesz dalej, nie?
Tak, ja cały czas biegnę. No może sobie w międzyczasie ten...
Dobra.
Może zrób sobie ten, zombiaki albo coś.
Dobra, to ja tam idę gdzieś po drodze, <laughs> nie wiem, stary. Ale nie zaakceptowało mi się, tam wyskoczyło H, żeby zaakceptować, nie? Ale tak chyba za późno się strzaiłem.
Aha. No teraz jestem w bezpiecznej strefie.
Bo jako ja nacisnąłem, ja myślałem, że normalnie mi to zaakceptuje, nie?
Mhm. Tak, ja wiem, o co chodzi.
A potem się okazało, że chyba ty szybciej to nacisnąłeś.
Ja nic nie naciskałem, uwierz mi.
Aha, no to to jest w ogóle już bez sensu.
No.
No nic, trudno, ja sobie poprzeszukuję tutaj rzeczy, może coś znajdę ciekawego.
Dobra, to będzie u mnie parkour.
Crane, w kotle ląduje 3/4 zrzutów. Jeśli więc zaczniesz tam, będziesz mieć największe szanse na dotarcie do zrzutu przed kimkolwiek innym.
Oła.
Ty, a ty już tam poszedł do tego zrzutu?
Nie, ja tu mam tą.
Ten parkour dalej.
Ja tu mam parkour.
Ile ci tam zostało jeszcze? Checkpointów?
15 punktów mam dopiero, no 26.
Wow. No nie, to już w sumie końcówka. Kawa w lodówce?
No tak.
Jade, zbliżam się do strefy zrzutu.
Ja cały czas idę w tą strefę zrzutu.
Znajdź schronienie i czekaj. Z naszych obserwacji wynika, że większość zrzutów ląduje dokładnie w tym rejonie.
No.
To ja nie wiem, o co chodzi. Aha, przegrywam. Nie zrobiłem tego w czasie. I cofło mnie, czaisz to do punktu startowego tutaj.
Co ty gadasz? To czekaj, idę tam do ciebie.
Tak!
Spróbujemy jeszcze raz, jeszcze raz.
Jeszcze raz mówisz? Dobra.
No idę, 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 idę. Ja za daleko nie odszedłem tak naprawdę. Od tego.
Ale to wiesz, co jest najgorsze? Że my musimy biec w tą, tak naprawdę do misji.
No.
Wiesz?
No to gitara.
Tak, tylko że tam jak misja się zacznie aktywować, jest 16, 17 punkt.
No i?
Nie wiem, czy właśnie z powodu misji mnie to cofło?
Ale co, blokujecie to?
Właśnie nie wiem, czy mi ten...
Nie, chyba nie.
Czy to muszę w 2:30 wykonać? Ja tego nie wiem, nie ogarniam. <laughs> Szczerze mówiąc.
To ja zaraz tam będę.
Okej. Ale mam siłę. Punkt siły. Wielorzut.
Dobra.
Obezwładniający kopniak. To ja sobie kopniaka wezmę, rozwinę.
Okej.
Rozwiń sobie ten?
Dobra, klikam.
Siłę ataku? Masz ten do rozwinięcia, czy nie?
Czekaj, ja nie mam chyba teraz aktualnie żadnych punktów, nie.
Ja mam poziom trzeci. Okej.
Ja mam też tutaj tu i tu trzeci. Dobra, F, wyzwanie. Dobra, zaproszenie gracza. Masz?
H. Przytrzymaj H, aby wziąć udział, no.
No, tak. No, dobra, czekaj. Gotowy za...
I T to jest gotowy.
Dobra. Okej. No to lecimy.
Jesteś ze mną?
Tak. Teraz mam te punkty, ty.
Aha. No. Także.
No i bajera. Ty, to jest dobre.
Tak. Tylko że wiesz, ja już mam o tyle ułatwienie, że wiem, gdzie biec.
Bo wiesz, no.
<laughs> O, no właśnie, wiem.
O kurde. Ja wskoczyłem, stary, tam na górę, na dół, nie?
A, aha, to się dało wyjść. Dobra, ja to wychodziłem do tyłu.
O kurde, tu mi nie wsiadło. Dawaj, dawaj, dawaj. Limit czasu, a faktycznie to musi... Wow. Gdzie teraz?
No wiesz, możliwe, że ja nie zrobiłem limitowo czasowego.
Tutaj.
2:15 musi.
Dobra.
To jest nasze ulubione miejsce, wiesz?
Kurde. Da.
<laughs>
Kurwa, to najlepsze. Bez kitu. Boże, ej, ale tego nie wiem, czy da się to zrobić w takim czasie.
Dobrze.
My chyba jeszcze mamy za niski poziom na to, żeby to ogarnąć.
Ale minut... Chyba tak. A ja już mam minutę 9, nie? Ło. Niepotrzebnie też spadłem.
No, dobra.
Co się stało? Dobra.
No dawaj, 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 wskakuję, kurde.
Już jestem punkt za tobą.
Kurde, tu mnie dupnął. I w górę, tak? Dobra. No. O Boże, jeszcze 10 punktów.
Tak. Chyba naprawdę nie jesteśmy.
Ja pierdzielę. Jeszcze spadłem, stary.
Jako ten.
No, chyba jeszcze za mało.
Ja też właśnie.
No.
Aha, tędy miało się iść, dobra.
Nie ma człowieku opcji.
Jeszcze 8 punktów, nie?
No, tylko że mam 15 sekund na to, nie? To ja tego nie widzę.
No, nie, no i znowu będziemy. Aha, ja przez dach biegnę, nie?
Ja mam teraz na górę, kurwa? Jak mam teraz tam na górę? Dobra, dupcyć to. <laughs> Ja już olałem, stary. Skoro i tak nas cofnie. Ale ty wygrałeś.
Tak nas cofa. Nie, byłem dalej, ale...
A, tu oboje przegraliśmy.
Dobra, co?
Dobra, walić to.
Tak, tak. Co ty? Ja tam po dachu już biegłem potem, nie? Co zrobimy na zasadzie?
Dobra.
Jest, trafiłem w worki, czaisz to?
<laughs> Ja też. Także nie ma źle.
Zrobimy sobie tak, jak już się troszeczkę rozwiniemy, może takie ten.
Tak, no to było chyba za mocne dla nas.
No.
Dobra. Opa. Znajdź zrzut. Dobra, możemy tam podejść.
O, tak dużo ich tu? O, to pierdolę to.
<laughs> To nie chcesz się pobawić z przyjaciółmi, stary?
Wiesz co? Nie, wiesz co, jakoś tak te przyjaciele do mnie nie przemawiają.
Dziwni są, nie? Tacy jacyś agresywni.
Tak.
Na pecie ciągle biegali. <laughs>
No, dosłownie.
O!
Ja już się zmęczyłem.
O! O, o. Otworzone.
Biegnę, biegnę.
Profesjonalnie.
Tak.
O! Kosmetyki i hajsu dużo. 200 dolków.
No i nic nie mam.
Tu jeszcze jeden wóz jest policyjny.
Czekaj.
Bardzo trudne.
Po tego ci wyskakiwał zombie. O ty kurde.
Uj. Nie pykło. Kryj mnie.
Ryję.
Dobra, już mniej więcej wiem. To jest ty. Czy to się zmienia za każdym razem?
Plecy.
Dobra.
Kurde, ja się wystraszyłem.
Wiesz co, olać to. Będziemy na wyższym poziomie chyba wytrychowania. To to zrobimy.
No tak, ja idę do góry, wiesz?
A porywamy się na coś, do czego jeszcze nie jesteśmy przeszkoleni.
I apteczkę, nie? Tak. Po prostu tak. Jako, wiesz, musimy jakoś bardziej się rozwijać.
To jest.
Słyszysz?
No słyszę właśnie, dawaj.
Tu są.
Trzeba typa uratować. Dawaj, ratujemy go. Wow. Dawaj dojazd, kurde. Nie ma tak. Elo, jestem zmęczony, wycofaj się. Ty, a ty co? Do nas tłucze teraz, czy jak?
Goniły mnie te bezbożne stwory, więc ukryłem się w domu.
O, nagroda.
Dzięki.
Biorę.
Tak?
Zabrałeś od niego nagrodę?
Tak, 106 ten. Dobra, lecimy dalej do tego.
No to Ginter.
Ogólnie możemy zrobić tak. Mamy prawie 30 minut nagrania.
No.
Podejdziemy sobie do tej strefy, odblokujemy ją, a potem już polecimy z misją główną.
Okej.
Tutaj trochę się pobawiliśmy, poznaliśmy świat.
Ale tak. Jako w następnym odcinku, nie? O to chodzi.
Tak, tak, tak. Wow.
O!
Idę zobaczyć, to tutaj trzeba zamknąć.
Tak?
Bo tu coś trzeba będzie pozamykać, bo to jest chyba ta strefa już, nie? O kurde, a się przestraszyłem.
Kurde.
Stary, myślałem, że ty we mnie bijesz.
Ja wkręcam ten, po prostu żarówki.
Ej, to jest to miejsce z prologu. Kręcasz żarówki?
No, czy te bezpieczniki.
Aha, okej. Dobra. Nie wiem za bardzo, jak zabezpieczyć tą strefę.
Ale na dole, wiesz? Na dole jeszcze są. My musimy na dole to jakoś zabezpieczyć.
Nie wiem, jak tam na dół wejść na ten moment. Wow, tu jeszcze u góry jest zombie.
Aha, no właśnie to tu są dwa.
Dupku ty. Wypadł. Wypadł, wypadł, wypadł. Dobra.
Ale mi grę jakoś przycięło.
Czekaj. Ja muszę naprawić broń. No, naprawi ją. Git. Dobrze. To mamy zejść tam jakoś na dół, tak? Żeby to zrobić? A bezpieczniki?
Nie wiem właśnie, wiesz?
Nie, no jest chyba aktywowana już.
Wkręciłem.
Nie, jeszcze nie jest. Jeszcze chyba coś trzeba kliknąć.
Mamy.
Jest? Udało się? Dobrze.
Co? Zabiłem ten, to trzeba było tych dwóch
Teraz nie można spać. Dobra, ja myślę, że tutaj możemy zakończyć już ten odcinek.
zombiaków. Jestem. Elo.
Day of the Two. Patrz, stary, to jest film o nas.
Tak? Gdzie?
Dzień dwóch. Patrz.
Aha, no widzisz. <chuckles> Dobra, to co?
Hehe, kurde. Oglądamy. Ej, patrz, to jest posążek. Można zabrać posążek zombie.
Mhm. Właśnie to właśnie jeszcze ten, żeby możemy po drodze też dodatkowo właśnie zbierać te trofea i ten, nie?
Dobra. Tak jest, to pozbieramy sobie. Będziemy po drodze, no to a nuż uda się zebrać wszystkie, chociaż ich może być na tyle dużo, że raczej nie zbierzemy, ale ile się uda, tyle się uda, nie?
Tak, no. Tak, raczej trzeba będzie wszystkie budynki przeszukać, nie? Tak.
Tak jest.
<chuckles> No, dobra.
Dobra. No to co? Bardzo dziękujemy za uwagę.
To co? <chuckles>
Trzymajcie się. Widzimy się w następnym odcinku. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. No i cóż, do zobaczenia.
Będzie nam miło.
No.
Tak, trzymajcie się.
Tak, będzie nam bardzo miło. Do zobaczenia.
<laughs> No, na razie, elo.
Siema.